Od 1 lipca zaczną obowiązywać nowe zasady odbioru odpadów. Obowiązek podpisania umowy z firmą wywozową przejmą gminy. Jak będzie wyglądał odbiór i selekcja odpadów w Białogardzie? O to spytaliśmy burmistrza Krzysztofa Bagińskiego.
Jakie są stawki? Jak te stawki były obliczane?
Więc przede wszystkim musieliśmy się odnieść do poprzedniego systemu i wielkości gromadzonych odpadów w mieście Białogard przez naszych mieszkańców. Mówimy przede wszystkim o odpadach komunalnych. Te wartości zostały sprawdzone, policzono w nowym systemie, jakie będą koszty i podzielono przez liczbę mieszkańców. My szacunkowo przyjęliśmy, że w Białogardzie mieszka około 20 tysięcy mieszkańców. Ze względu na tych, którzy wyjeżdżają, studiują, to zostało policzone i radni w uchwale określili stawki na podstawie tych wyliczeń. Oczywiście dyskusja była dosyć ożywiona, dużo emocji. Ostatecznie przyjęliśmy stawki na poziomie 11 zł dla tych, którzy będą selektywnie zbierać odpady i kompostować odpady biodegradalne. Natomiast 11,50 na selektywną zbiórkę i 19,50 dla tych, którzy nie będą selektywnie zbierać odpadów.
Panie burmistrzu, ale jesteśmy przed przetargami. Czy w przetargu może wyjść kwota niższa i wtedy w przeciągu roku zmienią się te stawki?
Warianty mogą być różne, może się ta kwota zmniejszyć, może zwiększyć, natomiast ja nie przewiduję takiej sytuacji, bo uważam, że te stawki zostały dobrze policzone i przedyskutowane. Oprócz zwykłego wywożenia odpadów komunalnych musimy prowadzić również punkt selektywnej zbiórki dla pozostałych odpadów i taki punkt już mamy przygotowany. Do tego jeszcze wchodzi w grę koszt obsługi całego systemu. Wcześniej tego nie było, czyli musimy administrować tym całym systemem i to też są koszty. Staramy się to ograniczać oczywiście, natomiast to będą też duże koszty.
Do tej pory, jak mieszkańcy wywozili swoje odpady, musieli zapłacić określone kwoty i dostawali rachunki. Czy teraz jakieś faktury, jakieś dokumenty, które będą potwierdzały, że takie opłaty ponieśli?
W tej chwili mieszkańcy muszą złożyć deklarację do końca maja, jak mówi nasza uchwała Rady Miejskiej. Na tej podstawie będą wyliczone stawki. Właściwie każdy mieszkaniec sobie może obliczyć, w zależności od tego, ile osób zamieszkuje. Nie jest tu ważny meldunek, tylko sam fakt zamieszkiwania. I takie deklaracje powinny być złożone do końca maja i to będzie podstawa do uiszczania opłaty, czyli nie będzie wystawiania rachunków, tak jak to było do tej pory.
A jakie będą konsekwencje za niezłożenie deklaracji w terminie?
No oczywiście ustawodawca przewidział tutaj interwencję samorządu, bo to ci, którzy nie będą płacić, tak naprawdę będą funkcjonować na koszt pozostałych mieszkańców Białogardu, czyli administracja musi zadbać o to, żeby ci, którzy nie zapłacili, zostali przez nas poinformowani o tym fakcie i będziemy w formie decyzji administracyjnej nakładać takie opłaty. Czyli krótko mówiąc, wszyscy powinniśmy być zainteresowani, żebyśmy suwerennie wszyscy ponosili koszty zarządzania tym całym systemem. Mamy informacje z niektórych już miast, że niestety właściciele lokali zaczynają oszukiwać i nie zgłaszają faktycznej liczby mieszkańców. W małym mieście takim jak Białogard sąsiedzi lepiej wiedzą, kto mieszka i ile osób mieszka, także myślę, że tutaj ten sposób oszukiwania stosowany w dużych miastach się nie sprawdzi.
Czyli tutaj pomoc sąsiedzka. Panie burmistrzu, a troszeczkę mieszkańcy się w tym wszystkim gubią. Gdzie, do jakich pojemników, jakie odpady i generalnie czy mieszkańcy domków jednorodzinnych, wielorodzinnych muszą zakupić te pojemniki?
Ja rozumiem, że jest kłopot, bo to dopiero ten system jest wprowadzany. My wysłaliśmy do każdego mieszkańca informacje, ulotki, uchwały nasze w tej sprawie. Wprowadziliśmy system 4 pojemników po to, żeby ułatwić mieszkańcom sposób selektywnego zbierania odpadów komunalnych. Oczywiście te pojemniki powinny być zakupione przez właścicieli nieruchomości, ale też mogą być dzierżawione. My w przetargu daliśmy taką możliwość. Firma, która wygra przetarg, może za niedużą odpłatnością wydzierżawić takie pojemniki. A myślę, że w takich niewielkich gospodarstwach domowych wystarczy jeden pojemnik na odpady zmieszane i dopuszczamy też możliwość stosowania worków. Te worki będą dostępne w każdym markecie i każdy będzie mógł zbierać te odpady surowce wtórne właśnie w workach. I to też może ułatwić funkcjonowanie tego systemu.
A co z kompostownikami? Czy te wszystkie śmieci, odpady mogą być wrzucane do zielonych pojemników?
No więc jeżeli ktoś podejmie decyzję, że nie będzie prowadził kompostowania na swojej nieruchomości, to zapłaci 11,50 i te wszystkie odpady będą odbierane z odpowiedniego pojemnika. Jeżeli ktoś zdecyduje się na kompostowanie, wtedy będzie płacił tylko 11 zł i wszystkie te tak zwane odpady kuchenne, tak byśmy je nazywali, plus trawa, liście, wszystko to, co ulega biodegradacji, będzie można kompostować i to jest bardzo dobry sposób. Zachęcam wszystkich do takiego stosowania.
Panie burmistrzu, najważniejsze pytanie, kto będzie weryfikował, czy mieszkańcy rzeczywiście segregują odpady, czy nie segregują? Jaka jest weryfikacja, jakie są konsekwencje dla mieszkańców, którzy nie będą się stosować do deklaracji złożonych wcześniej urzędowi?
Więc ustawodawca przewidział, że to firma wywozowa ma weryfikować, bo to jest najprostsze.
Problemem jest dokumentowanie oczywiście. Mówi się o fotografowaniu, zbieraniu w ten sposób dokumentacji i my w formie postępowania administracyjnego będziemy też upominać tych, którzy selektywnie nie zbierają tych odpadów. Będą ponosić wyższe koszty, czyli 19,50. Mam nadzieję, że takich sytuacji będzie niewiele i liczymy też na taką dobrą współpracę z firmą wywozową, która nie powinna na początku zbyt rygorystycznie podchodzić do tej segregacji odpadów, bo mogą się zdarzyć pomyłki. Myślę, że taki okres przejściowy powinniśmy sobie zapewnić do końca roku, gdzie byśmy się wspólnie uczyli. Więc będę też prosił tych, którzy wygrają przetarg, żeby bardzo tak liberalnie podchodzili do tych spraw. Nie chodzi o to, żeby ludzi karać od razu wyższymi stawkami, tylko żebyśmy się wszyscy nauczyli segregować śmieci.
Jak często będą odbierane te odpady?
Żeby nie wchodzić w szczegóły, to wszystko jest określone w regulaminie utrzymania czystości dostarczonym do mieszkań i tam są określone właśnie te częstotliwości wywozu nieczystości komunalnych. A oprócz tego, jeżeli pojemnik wypełni się z różnych powodów szybciej, to można na zgłoszenie w umówionym terminie też odebrać te odpady komunalne, czyli staramy się zapewnić pewien komfort naszym mieszkańcom, żeby te odpady komunalne zbyt długo nie zalegały w pojemnikach. Zresztą obserwujemy to po weekendach, co się dzieje w Białogardzie. Niestety tych śmieci przybywa raptownie, służby na czas nie wywiozą tych pojemników i stwarza się wtedy problem wizualny nawet, bo te pojemniki źle wyglądają.
Ale czy za dodatkową opłatą, czy będzie w tej opłacie deklarowanej?
Nie, to jest w ramach tej opłaty, tak. W ramach opłaty deklarowanej, bo to ma wszystko zamykać się w systemie.
Rozumiem.
Do tego mamy ten dodatkowy punkt selektywnej zbiórki, gdzie odpady większe, typu opony, jakieś odbiorniki, sprzęt AGD, który trzeba wywieźć z domu. Będzie można zawieźć do takiego punktu. W tej chwili firma Watson będzie prowadzić taki punkt w Lasku Miejskim i będzie można te większe odpady tam zawieźć.
Z tego, co pan, panie burmistrzu, tutaj mówi, nie jest to trudne. Wystarczy po prostu nauczyć się selektywnej zbiórki odpadów.
Trudne to nie jest, natomiast trudno się zmienia mentalność, więc dzieci chyba już szybciej się nauczyły, bo dużo się o tym mówi w szkołach, jak należy segregować odpady. Mamy przyzwyczajenia trochę inne niż w Europie Zachodniej. Nie musieliśmy segregować odpadów, no tylko ci, którzy wiedzieli, że surowce wtórne można sprzedać, można wziąć udział w jakimś konkursie, Dzieci też wymuszały często zbiórkę makulatury. W spółdzielni mieszkaniowej taka zbiórka też była prowadzona, ale to nie był system. To było zupełnie dobrowolne i obawiam się o tą mentalność, że po prostu tak jak wyrzucanie papierków na ulicy. Mimo że są kosze, mimo że dzieci są uczone, to jednak tych papierków na ulicy jest sporo, więc obawiam się tej takiej naszej mentalności. Trudne to nie jest, można się łatwo przygotować do tego systemu. Problemem są też pieniądze. Niestety jest to drogi system, ale taki został wprowadzony w naszym kraju i wszyscy musimy suwerennie ponosić koszty tego systemu.
Panie burmistrzu, gdyby jakiś mieszkaniec miał pytania, gdzie może się zgłosić?
Więc zapraszamy do Urzędu Miasta, jest przygotowany specjalny punkt informacyjny, można drogą telefoniczną, można na stronie internetowej, bądź każdy pracownik urzędu został przeszkolony w tej materii, można też zapytać. Do tego rady pedagogiczne zostały też przygotowane, odwiedziliśmy każdą szkołę, rozmawialiśmy, więc myślę, że jest spora grupa ludzi wyposażonych w informacje, więc można śmiało pytać, a najpewniej to w urzędzie, w punkcie informacyjnym.